<laughs> Słuchajcie, teraz trzasnąłem właśnie, że być może, czekajcie, redukcję szumu włączę, żeby włączona, żeby szumu nie było, żeby każdy zrozumiał, o co chodzi właśnie. Paproszek. Dobra, niech sobie tam będzie. Może on chce ze słynnym naszym Marcinem, sportowcem, jakże utalentowanym, walkę ten cały e, dziennikarz. No właśnie, może on jeszcze bardziej się chce, chce rozwinąć swoje horyzonty i zasięgi, że on <laughs> nawet się do tego poziomu zniżył, że on zrobił taką taką w kit, burzę w kit, żeby rozpędzić to na tyle, żeby jeszcze bardziej zaistnieć w mediach, ale ze złej strony to zrobił. No przecież to normalne, że każdy, kto ma olej w głowie, to wie, że to hipokryzja jest. No ale co zrobisz? Jak nic nie zrobisz. Do myślących świat należy. I to tyle. Nie do wykształconych, tylko do myślących. Właśnie, bo wykształcenie nie daje ci możliwości aż takich jak... Wykształcenie nie da ci nigdy takich możliwości, jakie da ci edukacja taka mobilna, że tam, gdzie jesteś, tam się uczysz i a szczególnie uczysz się na błędach właśnie. Na błędach swoich, a jak już opanujesz do perfekcji te nauki i skończysz yy, kilka fakultetów, a najwyższy yy, będzie wiadomo jaki, to już na Harvardzie, po Harvardzie ulicznym uczysz się na błędach czyichś właśnie. Tak, nie na swoich. Bo ty już nie popełniasz. Bo twoje życie jest jak pole minowe i jak nadepniesz raz na minę, to normalne, że ci urwie nogę, nie? Więc nie można się pomylić. <laughs> Jak się czujesz, Krzysiu? <laughs> Jak on ma Krzysiu, tak? Marusia, jak on ma ten dziennikarz, jakże cudny. Na ranę. Marusia śpi. Marusia mówi, że ma taką zamułę, że ona nie może tego słuchać. No. Że jest, no, że jak, jak, jak włączyłem, włączyłem, słuchajcie kochani, jak włączyłem tego y, elektronicznego, y, ja, ja nawet nie wiem, jak się nazywa ten, co te, te gale promuje i tak dalej. Y, nie, mnie aż tak to bardzo nie interesuje. Nawet nie wiem czasami, kto tam walczy, a, a jestem jakby nie był udziałowcem w tym wszystkim. Oddałem te sprawy, na których się nie znam, w ręce specjalistów, a sam robię to, co lubię, to, co kocham. Skupiam się na tym, że mogę wam nagrywać, przedstawiać swoje emocje w taki, a nie inny sposób, pokazywać się z takiej strony, z jakiej chcę, ale zawsze za każdym razem z lepszej. Za każdym razem buduję siebie w taki sposób, że zmieniam coś na lepsze. Każdy dzień mi daje takiej możliwości i wykorzystuję je, a wy możecie sobie myśleć, myśleć właśnie, co chcecie.
Bazując na... To jest takie właśnie mierzenie swoją miarą. <laughs> Tak. Mierzenie swoją miarą. Tak to się nazywa. Ho, ho, ho. Ojejku. Szukam czegoś. Ale chyba tego tu nie ma. A wiecie jeszcze, jaką mam słabość? Z taką z małolackich lat, z baletów i tak dalej. I, z, i niestety z czasów niedoli. Mam taką słabość, że jaram pojary z popielniczki. <laughs> Bez kitu. I co z tego? Wygaszam sobie pół i palę pół zaraz. Yy, wtedy, kiedy najdzie mi ochota. Tak. No i co? Słabi są ci marni gracze. Słabi na maksa. No, ale każdy ma prawo wyrażać swoje zdanie w taki sposób, w jaki potrafi. Każdy ma prawo oceniać, ale tylko nieliczni zachowują się na tyle godnie, elegancko, z klasą, że często jak mogą nie powiedzieć nic, to nie mówią i, i wiedzą, kiedy to zrobić, a jak mają mówić, to tylko dobrze, bo źle się nie mówi o nikim. Nie wypada. No, czasem się powie na przykład tak jak ja o jednej dziewczynie, gdzie miałem mnóstwo rzeczy do powiedzenia na jej temat, brzydkich strasznie, jak jej charakter, albo jej brak jej charakteru, brzydki brak jej charakteru. To mogłem powiedzieć dużo, ale jedyne, co mogę powiedzieć, to nic dobrego. Niech sobie żyje dalej. No, każdy ma prawo się zmieniać tak czy inaczej, jak chce, względem swoich potrzeb, tak? No. <laughs> Tam niektórzy siedzą i nie wiedzą, co ja mówię, w ogóle nie rozumieją tego, nie, nie mogą trzasnąć, o co chodzi. A to jest takie proste. Właśnie, to jest takie proste. Tak. Tylko trzeba chcieć coś robić dla siebie, ale też przede wszystkim dla innych. Mi mówią cały czas, że ja muszę siebie pokochać, a ja nie potrafię. Zawsze chcę, mam potrzebę kochać kogoś, bo wtedy wiem, że zmieniam się dla siebie również, ale przede wszystkim dla kogoś. I to jest najgorsze, że kolejna dziewczyna tego nie zrozumiała. A naprawdę ją pokochałem bez kitu. I przykre jest to, że ona dawała się tak manipulować i słyszała to wszystko, co nie jest prawdą, nie było widoczne gołym okiem i wierzyła w to, co było tylko słowem, ale nie czynem. I mało tego, że rozwiałem jej wątpliwości co do jej znajomych, których miała słabych i To jeszcze słabych na maksa. Na maksa. Jeszcze nie mówię o nich brzydko, no bo nie mówi się brzydkich rzeczy o nikim, tak? <laughs> Ale to takie fajory były, że to jest historia. No przyjechała kiedyś jej koleżanka, chciała z nią salon kosmetyczny otwierać i miała dwadzieścia złotych w kieszeni. <laughs> Na kredytowym przyjechała, a dwie dychy zostawiła sobie na szlugi. Wynająłem jej apartament na trzy dni i przez trzy dni nic nie wymyśliła. Tak kreatywna była jej koleżanka. A to była jej przyjaciółka, psiapsi. Po cichaczu pisała z nią. Albo obgadywała mnie z jakimś koleżką lewym, który kręcił ją na... Kręcił ją jak cygan słońcem. No. Yy, kierowca bombowca, nie będę mówił. Yy, łowca skór. <laughs> Łowca skór. <laughs> Łowca skór. <laughs> Zbiera na pletki. Z tej, z, <laughs> z żydowskiej obrzezarni. Z, na pletki zbiera łowca skór. Ja nie wiem, co mam wam powiedzieć. Ja jestem załamany. Zdruzgotany jestem, że wychodzę na miasto i naprawdę jest nieliczny procent ludzi, z którymi można powymieniać poglądy w miarę na przyzwoitym poziomie właśnie. A to, czy ktoś ma taką przeszłość, czy inną, to jest kwestia też tego, czy chce się zmienić, czy się rozwija, czy, czy, czy wykorzystuje życie w pełni, bo można zdefraudować życie, tak jak ludzie fortuny defraudują, tracą majątki, z dnia na dzień chorują i umierają i okazuje się, że to im się do niczego nie przydało. Ale bagaż doświadczeń, jak budujesz go latami, masz przyjaciół prawdziwych i to masz to coś, czego nie da się kupić. Nie da się kupić, prawda? Tak? To jest wiadomo, że nieliczny procent to rozumie. Nie da się tego kupić, tego czegoś. To największym bogactwem w tym przypadku są prawdziwi przyjaciele. Prawdziwi przyjaciele, przyjaźń ma taki fundament, że nie zniszczy jej, jeżeli jest prawdziwa, nic do końca życia. Ja mam takich przyjaciół, ja mogę to o tym, o tym mogę śmiało powiedzieć i ja nigdy nie ukrywałem przed nimi niczego, nigdy żadnego z nich nie oszukałem, nigdy nie wymieniłem żadnego kłamstwa wobec tych osób i lata ciężkiej pracy ze sobą, bo normalne, że w przyjaźni bywa różnie i też są te gorsze momenty, ale to jest prawdziwa przyjaźń i ona przetrwa wszystko. Właśnie. I między innymi właśnie ta dziewczyna tego nie zrozumiała na, już na samym początku, nie wierzyła w to, bo nikt nie zbudował w niej tego. Ja jej zrobiłem kiedyś herbatę taką zimową, ona mówi, że nikt jej takiej herbaty nie zrobił. No co, gdzie ona miała nabyć doświadczenia? Szkoda mi, przykro mi, bo ja się zaangażowałem w tą relację i, i jest mi przykro. No nic, każdy sobie wybiera względem siebie towarzystwo, środowisko, ludzi, którymi się otacza, ale za każdym razem jest tak samo. Twoje środowisko jest twoją wizytówką i świadczy o tobie. Z kim się zadajesz, takim się stajesz. Jeżeli zadajesz się z dziadami, stajesz się dziadem. Nieważne pod jakim kątem, kątem, w jakim kontekście mówię, to jest normalne, że Dziadostwo to też jest złożona historia i może być dziadostwo emocjonalne, intelektualne, może być różne, rodzajów dziadostwa jest mnóstwo. Tak właśnie. <laughs> Ale śmiech. <laughs> O Boże. Nie no, Bożenka, jak mogłaś z cyganem, daj spokój. Bo hajs miał? <laughs> Hajs to nie wszystko, pamiętaj. Lecę do San Francisco, tam będę słuchał disco z moją najpiękniejszą, najpiękniejszą ponad wszystko. I tyle mam do powiedzenia wszystkim tym złym kobietom, które patrząc ci w oczy kłamią. <laughs> Czar pryska bardzo szybko, bo prawda jest jak oliwa i zawsze wypływa, świat jest mały, szczególnie w moim przypadku jest tak mały, że ja się zaczyna mi to dokuczać coraz bardziej. <laughs> Najlepszego, wszystkiego dobrego, dobranoc.